To coś pięknego, wiesz.
Doktore.
Hej. Dwa lata temu grałeś tutaj z drużyną Rakowa o pierwsze takie ważne trofeum. Jak to wspominasz?
<laughs> To coś pięknego, wiesz. No, tutaj wygraliśmy ten pierwszy, pierwszy puchar, więc y, tylko dobrze, jak jest, mem- memories, wspomnienia, no, tylko do, dobre wspomnienia z, z tutaj, więc zobaczymy dzisiaj, jak to będzie wyglądało.
Wspomnienia.
<laughs>
Czy liczysz, że ten stadion przyniesie szczęście, tak jak dwa lata temu?
Tak, tak, tak. No, wtedy wygraliśmy. Niestety było, było pusto, bez, bez kibiców, więc dzisiaj może być le, lepsza atmosfera.
Dzisiaj też taka trochę cisza przed burzą. Jeszcze nie...
No, cisza przed burzą, bo <laughs> nie ma światła, ale dobra.
Wracamy po swoje.
No, <laughs> wracamy po swoje, tak.
Okej. Dzięki. Marcin, dwa lata temu. Dobre wspomnienia z tym y, stadionem?
Bardzo dobre. Było, tro- było trochę emocji, ale skończyło się szczęśliwie, no.
To sądzicie, że ten obiekt przyniesie szczęście dzisiaj?
No, nie ma innego wyjścia, no tylko na, tak patrzymy w tą stronę, o, światło jest. Także mam nadzieję, że będzie tak samo szczęśliwie jak, jak ostatnio.
Marcin? No to było pierwsze tak y, ważne i pierwsze tak duże trofeum dla Rakowa, prawda?
No, dla mnie też, <laughs> także no. Także jak najbardziej właśnie dzisiaj jak jechaliśmy, to gadaliśmy, że fajne wspomnienia z tego stadionu i mamy nadzieję, że dzisiaj wyjdziemy zwycięsko.
Zoki, jak tam dwa lata temu? Tijanić, Iwi na tym boisku.
Poopowiadaj wspomnienia, bo mnie to nie dotyczy.
<laughs> Będzie cię dotykało. No, fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie.
Dobrze wspominasz?
Tak, dobrze, bardzo dobrze nawet. Cieszyliśmy się. Było fajnie, tylko szkoda, że nie było naszych kibiców. Ale oprócz tego wszystko było top.
Czy z tym miejscem właśnie masz dzięki temu lepsze wspomnienia, że to taka pierwsza, pierwsze duże trofeum z Rakowem?
No tak, oczywiście, że tak, to zawsze że zapamiętasz do końca. Oczywiście wszystkie trofea zapamiętasz, ale ten pierwszy jest może taki naj, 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 najwyraźniejszy, tak, tak.
Najwyraźniejszy. Powiedz mi, jak przed dzisiejszym spotkaniem? Wspomnienia wracają sprzed tych dwóch lat?
No, czujemy się pewni, chcemy, chcemy to wygrać, robić swoją robotę i iść dalej. Teraz zobaczymy, co się będzie działo.
Czy drużyna jest mocno zbudowana, żeby osiągnąć cel?
No, no tak, tak. Jak, jak patrzę na chłopaka, to są gotowi i myślę, że będzie dobry mecz.
Jak trener? Spoko, nie?
Wariacik, nie? Ale Jak tam?
Dobrze, dobrze, w porządku.
Gotowy?
Ja tak, oczywiście. Troszkę się udało postrzelać ostatnio, Carlos.
No. It's uh, drugie opportunity, huh?
Daje to taki power, nie? Daje to energię, takie, takie rozstrzelanie się. Jak się uda, jak wejdą takie piękne bramki.
Ah, było, było, było trochę lucky. <laughs> No, it was good. Team did nice block, top ball from Evie, good goal.
But, but
In every game there's a part of luck. Or
yeah. How are you feeling before today's game?
good, very positive, good energy. Thinking about going through next next round, and that's all.
Raków Częstochowa i Motor Lublin. Warszawa, asystenci Michał Tomisiński, Rządka Kruk, Żelazka Wójcik numer siedem. Na przerwę drużyny Zagłębie Sosnowiec, Raków Częstochowa zero jeden. dwadzieścia trzy pół, dwadzieścia siedem Nowak, trzydzieści czterech kibiców. Partnerem Motoru jest Lubelski. Marca Raków ma okrągły z G K S Jastrzębiem Zdrój i czekamy na swoim sektorze. A my widzimy się za
Przelała się.
Przelała się.
I teraz pasuje to. Serduszko i tam jest w tle.
Jak się podobało?
A cię kibice docenili dzisiaj, co?
Dziękuję, no, dziękuję bardzo. Jutro urodziny. Już kurde, trochę tych urodzin tutaj świętowałem. Więc się cieszę bardzo.
No. Może, może kolejny też będziesz tu świętował.
Idziemy dalej. Zobaczymy, jak się życie potoczy.
Awans jest! Pierwszą bramkę meczu strzelił napastnik z numerem dziewiątym Sebastian Muszalik! Sebastian Muszalik! Sebastian Muszalik! Dówka gol!